Zintegrowane inwestycje terytorialne były tematem ostatniego konwentu prezydentów miast naszego województwa, który tym razem odbył się we Włocławku. dwudziestego czwartego kwietnia w przystani żeglarskiej jednej z najnowszych inwestycji Włocławka odbył się konwent prezydentów miast województwa kujawsko-pomorskiego. W spotkaniu oprócz włodarzy największych miast regionu wzięli także udział przedstawiciele województwa.
Obiekt robi faktycznie ogromne wrażenie. Strasznie przemyślana konstrukcja, bardzo lekka, znakomicie wkomponowana w krajobraz Wisły. Naprawdę jestem pod dużym wrażeniem. I jeżeli takie efekty uzyskiwalibyśmy, realizując program zintegrowanych inwestycji te- terytorialnych, to byłoby znakomicie. Mam nadzieję, że dzisiaj będziemy rozmawiali na temat tego, jak włodarze miast, tych największych miast w naszym województwie widzą realizację inwestycji w ramach Z I T-ów. Cieszę się bardzo, że ten burzliwy okres mamy już poza sobą. Przyznam się szczerze, byłem optymistą. Ja wiedziałem, że to się musi tak skończyć, bo nie mogą się dobre rzeczy kończyć źle, a Z I T-y są dobrymi rzeczami. Wydaje mi się, że dzisiaj trzeba się skoncentrować na tym, by twórczo rozwinąć skrót Z I T, zintegrowane inwestycje terytorialne. Kładę nacisk na słowo zintegrowane. Te kilkadziesiąt gmin, które bierze udział w tym programie i te duże miasta muszą wiedzieć, że te fundusze z Z I T-u przeznaczone są na tworzenie inwestycji, które będą integrowały obszar, e, obszar miejski i ten metropolitalny. I mam nadzieję, że w takim duchu będą te inwestycje tworzone, że będzie się myślało o całym obszarze Z I T-u, a nie tylko o poszczególnych punktach tego, tej mapy.
Każde z miast definiuje swoje potrzeby, ale ważna jest też integracja regionalna, podkreślali uczestnicy konwentu.
Wymieniamy się poglądami, jakie jest, jak najlepiej przygotować się do realizacji tych Z I T-ów. My mamy nasz Z I T składający się z sześciu gmin, w tym nasze miasto. Gmina Dragacz, Grudziądz, Świecie, Rogóźno, Łasin, Gruta i Radzyn. Mamy strategię opracować dla tego terenu, mamy mieć zarząd wspólny tego terenu.
To samo mają koledzy z Włocławka i z Inowrocławia i chcemy się zastanowić, jak mamy tę strategię realizować, jak ma wyglądać praca zarządu, jak ma wyglądać biuro, czyli takie sprawy techniczne. Jesteśmy już dalej po prostu.
Cały czas spokojnie pracowaliśmy i tak naprawdę trochę w cieniu konfliktu toruńsko-bydgoskiego czy bydgosko-toruńskiego, jak kto woli. Natomiast u nas nie było żadnych problemów i zgrzytów i właśnie w dniu dzisiejszym chcemy się podzielić swoimi doświadczeniami, a jednocześnie zakresami, jakie przewidujemy w ramach Z I T-u w poszczególnych miastach prezydenckich. Ku memu zadowoleniu tematem bardzo zainteresowana Bydgoszcz, która sugerowała, żeby konwent prezydentów był temu tematowi poświęcony.
Podpisane zostało porozumienie w sprawie zintegrowanych inwestycji terytorialnych dla Bydgosko-Toruńskiego Obszaru Funkcjonalnego. To porozumienie, jak wiemy, zostało podpisane ósmego kwietnia. A teraz dopiero przed nami wszystkimi wielka praca, bo przygotowanie strategii Z I T u na podstawie umowy pomiędzy miastem Bydgoszcz a firmą Deloitte wybraną w drodze przetargu jest opracowywana strategia. Ona do trzydziestego kwietnia będzie złożona na ręce prezydenta Bydgoszczy. Później ta strategia będzie przekazana zarówno do zarządu województwa, jak i do ministra rozwoju i infrastruktury i rozwoju, ale także zgodnie z porozumieniem Z I T może być i będzie opiniowana przez partnerów społecznych, przez organizacje gospodarcze, społeczne. Taki jest przynajmniej zamiar, aby ta strategia później mogła być dobrze realizowana, ale przede wszystkim, tak jak dokumenty strategiczne krajowe i strategia rozwoju województwa kujawsko-pomorskiego, tak samo strategia Z I T będzie podstawą do realizacji projektów. Następny krok to jest przygotowanie kryteriów wyboru projektów. Do Z I T u zostało wstępnie zgłoszonych czterysta siedemdziesiąt dwa projekty przez gminy, przez miasto Bydgoszcz, miasto Toruń i gminy obszaru funkcjonalnego. Z I T, sama nazwa w sobie określa zinstytucjonalizowaną formę partnerstwa pomiędzy samorządami dla realizacji wspólnych przedsięwzięć. Więc to mają być wspólne przedsięwzięcia, które pozwolą na optymalne, jak najlepsze wykorzystanie dostępnych środków europejskich na to narzędzie, jakim jest Z I T.
Konwent prezydentów odbywa się naprzemiennie w każdym z miast prezydenckich naszego regionu. To wszystko w programie Skaner Grudziądza. Na kolejny zapraszamy za tydzień.